No cześć, witam wszystkich na moim kanale Tarot Empatii. Na czytaniach dla znaków zodiaku na październik. Widzicie, mam bardzo już świeczka bardzo jesienna, kolorystycznie. O, udało się zapalić zapałkę. To dobrze, chciałem, żeby tak się symbolicznie ta świeczka zapaliła na pierwszym filmie, e, jaki nagrywam mm, dla wszystkich, tak, jako wstęp. Mam kawę, żeby mówić trochę przytomniej może. I e, tarot kruków, tak, na tą jesień przygotowałem e, dla Was. E, myślę, że myślę, że świetnie się sprawdzi. Piękna, też taka jesienna kolorystyka. E, Tradycyjnie, tak, muszę Wam podziękować za całe wsparcie, za komentarze, za lajki, za subskrypcje, e, za maile. <clears throat> E, I co? I za to, że jesteście, bo bardzo mnie to, e, bardzo mnie to motywuje, bardzo mnie to podnosi na duchu i taką, taką zawsze zalewa taką fal, fajną falą pozytywnej energii, jak, jak e, właśnie dostaję feedback z waszej strony, jak opisujecie te czytania, tak, te, które ja tutaj robię, jakby z waszej strony, z waszej perspektywy, jak to odbieracie. To jest, to jest dla mnie bardzo, bardzo ważne i bardzo ciekawe, tak po prostu, tak zwyczajnie. Bardzo ciekawe. Okej. Okay. Dobra, na razie żegnam się z wami i zapraszam was do, żeby nie przedłużać, do czytań dla waszych znaków. Miłego października. Pa, pa. Przechodzimy teraz do rozkładu dla wagi. Czytanie będzie odbywać się w intencji rozpoznania wszystkich energii, jakie potrzebujemy znać w tym momencie, jakie potrzebujemy wiedzieć dla większego dobra, dla lepszego samostanowienia o sobie, dla mądrości. Tej mądrości, do której mamy dostęp zawsze wtedy, kiedy otrzymujemy odpowiednie wskazówki od losu. Coś, coś mi się nie chcą te karty dobrze tasować. Wypadają mi z rąk. One są bardzo duże, chociaż ogólnie dobrze się je tasuje.
Ale tym razem jakoś miałem problemy. Okej, to nadchodzi. Przeszłość, wyzwanie, odpowiedź na wyzwanie, wasza moc, na czym się skupić i wynik. Dobrze, zobaczmy, jak wygląda wasza sytuacja w tym miesiącu, jak karta ją reprezentuje. Dziewiątka kielichów. Hmm. Hmm. Dziewiątka kielichów jest taką kartą, <laughs> która to trochę czasami nie wiadomo co mówić, bo ona, um, ona przedstawia po prostu, mówi o tym, że jest dobrze, że emocjonalnie, na poziomie emocjonalnym, tak? Bo karta kielichów mówi o pewnym spełnieniu, um, satysfakcji, e, poczuciu zadowolenia, um, też takiemu poczuciu, że jesteśmy we właściwym miejscu, takim miejscu, w którym panuje obfitość. E, ona jest tu reprezentowana faktycznie, tak, poprzez jedzenie właściwie. E, natomiast chodzi przede wszystkim o takie dobre samopoczucie na poziomie emocjonalnym. Myślę, że to jest karta w dużej mierze pogodzenia się z samym sobą. Pogodzenia się um, z tym miejscem, w którym jesteśmy, <clears throat> z tym, że nasze życie ułożyło się w taki, a nie inny sposób i możemy teraz tu być. Jest to też karta takiego umie- takiej umiejętności cieszenia się tym, co nas otacza, tym, do czego mamy dostęp, z czego możemy korzystać, z czego umiemy korzystać. Co oczywiście później przekłada się też tak na, no właśnie, na to większe samozadowolenie, mniejsze napięcie wewnętrzne. Co nadchodzi? No, właściwie brak zmiany bym powiedział, bo zobaczcie, dziewiątka kielichów, co nadchodzi dziewiątka monet, a więc dwie karty, które są zbliżone do siebie bardzo e, znaczeniowo w tarocie, bo mówią o momencie dostatku, o momencie takiej też dużej samoświadomości bycia w tym miejscu tu i teraz. E, to są też dwie karty, które dla mnie mówią o tym, że tematem, że jakby, których tematem jest to, że szczęście, aby je, żeby doświadczać szczęście, trzeba być w porządku względem samego siebie. Dlaczego? Bo w obydwu tych kartach podkreślony jest pewien e, ważny, ważny, pewien ważny motyw, pewien ważny temat, aspekt, to znaczy pewnego osamotnienia. Tak? Na jakimś poziomie oczywiście zawsze jesteśmy sami na tym świecie i źródłem szczęścia jest pewna zdolność dawania sobie samemu szczęścia, bycia dla siebie tym najlepszym partnerem.
y, tym najlepszym rodzicem i tym najlepszym dzieckiem. Jakby jeśli, jeśli umiemy to e, zamanifestować, umiemy to zagrać, wykorzystać w jakiś sposób, to wtedy to poczucie szczęścia będzie naturalnie na wysokim poziomie, tak? Zarówno w kwestiach emocjonalnych, jak i też myślę finansowych, tak? Bo to będzie rezonowało i ze sobą współpracowało i to poczucie dostatku będzie bardziej takie um, harmonijne, uogólnione. No okej, zobaczmy, co było w przeszłości w takim razie. Kapłanka. Jakieś, jakieś zajrzenie w samą, w samą prawdę, która gdzieś była ukryta. Trzeba było do niej dotrzeć, tak? Bo kapłanka jest tą osobą, która dociera do prawdy, do prawdy, która może jest gdzieś właśnie ukryta w księgach. Taki jest archetyp tej karty. Gdzie, gdzie, dom, gdzie trzeba wykazać się pewną wnikliwością, cierpliwością, też taką chęcią i ambicją. Tak, kapłanka jest kartą ambicji, aby dojrzeć, dojrzeć coś wartościowego, co nie było, co nie jest oczywiste, może być nieoczywiste dla wielu ludzi. I, i przez to potraktowane jako nieważne, a kapłanka to zobaczy i doceni. Ona jest oczywiście też taką, takim archetypem władzy nad słowem, nad wiedzą, ale takiej władzy, która nie jest tak bardzo manifestowana, jest bardziej bierna. To znaczy, co to znaczy? To znaczy bierzemy ją dla siebie i wykorzystujemy na swój własny użytek. W sposób, który może być niedostrzegany przez innych. Tak jakby wcześniej doszło do jakiegoś oświecenia, coś, coś odkryliście, coś zobaczyliście w sobie, może swój własny potencjał, tak? Kapłanka może się łączyć oczywiście z takim dostrzeżeniem takiego kobiecego aspektu w sobie. E, dostrzeżenia tej mądrości właśnie, tej wielkiej bogini, o, o, które gdzieś temat tej wielkiej bogini tak powraca, można sobie na ten temat poczytać. I ona właśnie jest tym takim kultywowaniem w sobie tej świętości. I, i może to być gdzieś tutaj połączone, tak? Może to się gdzieś zadziało w jakiś, w jakimś nieoczywistym zupełnie rytmie, ale szybkim. Zobaczcie, wyzwaniem jest błyskawica, wyzwaniem jest ósemka buław. To znaczy wyzwaniem jest przejście teraz tej pozycji. Tutaj mamy straszną statyczność do pozycji ekstremalnie szybkiej, ekstremalnego dziania się. Dlaczego? No oczywiście to zamknięcie, to status quo, ten dobrobyt, tak? Dobrobyt w rozumieniu, nic się nie dzieje i jest dobrze i niech tak sobie zostanie, nie może trwać wiecznie. I ósemka buław e, trochę wieszczy, trochę zapowiada, a może po prostu być tutaj też odzwierciedleniem jakichś waszych podskórnych lęków, tak? Że to się skończy, przyjdzie, przyjdzie zmiana, która będzie nagła i będzie bardzo mocna.
<clears throat> I teraz, czy ja sobie dam z tym radę, czy ja sobie poradzę, czy nadążę za tymi zmianami? Eee, takie myśli, tak myślę. I, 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 i taka możliwa sytuacja jest tutaj wyzwaniem, tak? Może się to zadziać. Zobaczmy, co jest odpowiedzią na wyzwanie. Piątka monet. <laughs> Zupełnie, zupełnie coś innego. Pogodzenie się ze możliwą stratą. Jakby ze świadomością, że straty są czymś naturalnym i zawsze się dzieją. Nigdy nie da nam się utrzymać tej wysokiej pozycji naprawdę długo, naprawdę w nieskończoność i czasami trzeba będzie coś oddać. Myślę, że ta karta właśnie jako odpowiedź na ósemkę buław mówi o tym, że wejście też, nawet jeśli już nie w niedostatek, to sam lęk przed niedostatkiem jest czymś normalnym, jest czymś naturalnym, dotyczy wszystkich ludzi tak naprawdę. I to, że my gdzieś z tym dealujemy, musimy sobie radzić z tymi czarnymi myślami, jest częścią życia tak naprawdę, jest częścią życia i nie da się jakby okopać i nie da się zamknąć w jakiejś bezpiecznej przestrzeni, do której te błyskawice, tak, nie, nie przejdą. Pewnie też w końcu przejdą, tak, a jeśli się zamkniesz, to tylko na jakiś czas. Waszą siłą jest, zobaczcie, ósemka monet, która mówi o tym, żeby się nie bać tak naprawdę wszelkich zmian, bo będą miały one raz, że charakter cykliczny, dwa, że jakby um, wasze, wasz prywatny talent, wasza prywatna zdolność um, doradzenia sobie w różnych sytuacjach, to jest rzecz, do której wy macie w miarę swobodny dostęp, z której możecie korzystać, tak? Kiedy trzeba będzie wejść w jakąś pracę, w jakieś wytężenie obowiązków, to po prostu w to wejdziecie, tak? I, i wcale nie jest powiedziane, że będziecie mniej szczęśliwi, że nie będziecie umieli czerpać um, z tej nowej sytuacji siły, bo ósemka monet jest czerpaniem siły, czerpaniem satysfakcji z własnych, z własnych, z własnej pracy, z obowiązków, jakie przed nami stoją. To jest nawet taka radość z tych obowiązków, z tego, że można je rzetelnie wypełnić. Bo to jest też taka mądrość, tak? Nieważne, czy jesteś w dziewiątce monet, czy jesteś w piątce monet, czy jesteś w ósemce monet, czyli czy znajdujesz się w dobrobycie, czy znajdujesz się w pewnego rodzaju niedostatku, czy w, właśnie w tym, w takim, w takiej pracy, tak? Raczej nie skupieniu się na tym, co mam, ale na tym, co robię. To jakby mądrość tego wszystkiego polega na tym, żeby być w tym momencie, w którym jesteś, dla siebie jak najbardziej wiarygodnym partnerem, jak najbardziej wiarygodnym wsparciem, traktować siebie super poważnie i szanować swoją wewnętrzną mądrość i swoje wewnętrzne talenty. Na czym się skupić? A z mieczy? No, na zmianach, które nastąpią, na własnym rozsądku, powiedziałbym, bo As mieczy mówi o takim, o takim zdrowym rozsądku, który jest powiązany z krytycznym myśleniem, który jest powiązany z tym, że widzimy sytuację taką, jaka ona jest. Mamy też zdolność nazwania tej sytuacji. Dla mnie w ogóle As mieczy i Królowa mieczy, tak, jako karty są bardzo bliskoznaczne, chociaż As mieczy jest może bardziej, ma szerszy, um, symbolizuje jakby więcej rzeczy, tak, bo, bo, bo nie jest kartą dworską po prostu. Mówi też o tym, żeby koncentrować się na tym, gdzie faktycznie może być zwycięstwo, gdzie faktycznie może być sukces, gdzie on jest realnie do wyciągnięcia i, i postrzegać tego, ten miecz, tak, jako e, narzędzie, jako broń, której można użyć, a nie jako coś, co nam zagraża. Wynik. <laughs> Dziesiątka e, mieczy. Wydaje się, że mało, e, że ta dziesiątka mieczy jest taka mało e, optymistyczna. No i jest faktycznie. To jest karta, która mówi o tym, że coś się, coś się skończyło. I ja tak to, ja to tak e, interpretuję, nie w kategoriach zapowiedzianej porażki, tylko w kategoriach tego, że coś na pewno się skończy. Jakiś cykl dobiegnie końca i e, nie będziecie w, jakby nie będziecie w stanie temu zaprzeczyć, nie będziecie w stanie wrócić już do tego, co było wcześniej, to zostanie tylko wspomnieniem. Warto więc, żeby to było piękne wspomnienie um, i żeby to była rzecz, która będzie nas wzmacniała potem, tak? Może w tych trudniejszych momentach. Zastanawiam się, czy ta karta trochę też nie przestrzega na końcu przed trochę spełni-, samospełniającą się przepowiednią, tak? Jeśli gdzieś tutaj były takie właśnie, taki, taki, taki lęk przed zmianą, to może tak uważaj, czego się boisz, bo na tym się skupiasz. A skoro się na tym skupiasz, to jesteś w stanie podświadomie wygenerować tego typu działania, które doprowadzą do tej sytuacji, albo do jakiejś sytuacji, która jest podobna i jest, jest bliska do tego. Natomiast pamiętajmy też, że oczywiście nie, to do końca nie jest tak, że to jest wyrocznia i my mamy jakby pewnego rodzaju wpływ na wydarzenia, po to jakby, po, po to czytamy tarota, tak, po to, e, po to patrzymy na te energie, które się mogą pojawić, żeby przejąć nad nimi kontrolę, a żeby to nie one nad nami panowały. I, mm, e, gdybym miał, e, gdybym miał na końcu em, wskazać coś, to zobaczcie na tą kapłankę i na tego asa mieczy, tak? Myślę, że to są takie dwie karty mocy tutaj, na tej, em, w tym rozkładzie.
które się w tych kartach, wśród tych kart, które się tutaj pojawiły i właśnie one mówią o zwycięstwie i mówią właśnie o pewnego rodzaju e, m, sile. Tylko że as mieczy mówi o ekspansji, a kapłanka mówi o takim, takiej sile uwewnętrznionej. E, macie ją zbudowaną w sobie. To jest coś, co odchodzi w przeszłość, to jest coś, to jest jakaś lekcja, która już została przepracowana. Teraz na czym należy się skupić? As mieczy, tak? Na tego, na tych bardziej ekspansywnych e, energiach, na tym wychodzeniu trochę z tych dziewiątek. Bardzo szczęśliwych dziewiątek, tak? Które trzymają blisko siebie i nie chcą puścić wręcz. Ale e, jeśli wyjdziecie z tych dziewiątek na własnych zasadach, to będziecie mieli o dużo większy wpływ na to, co się będzie działo, niż jeśli będziecie czekać w tych energiach tak długo, aż się da, aż w końcu zmiany same się zadzieją, tak? I wy będziecie musieli po prostu na nie reagować, a nie mm, aktywnie to wszystko kreować. Okej, słuchajcie, zostawiam was z tym. Mam nadzieję, że to czytanie z wami rezonuje. Jeśli tak, to koniecznie dajcie mi znać w komentarzu. E, możecie mi też dać lajka oczywiście pod filmem, e, zostawić kciuka w górę. E, jeśli nie subskrybujecie kanału, zapraszam was do subskrypcji. E, jeśli jesteście zainteresowani czytaniami indywidualnymi, to wszystkie informacje na ten temat znajdują się pod filmem. Tam są też wszystkie odnośniki. I co? Dziękuję wam bardzo za obecność na kanale i do usłyszenia kolejnym razem. Pa, pa.